Oczekiwanie jest źródłem wszelkiego cierpienia. William Shakespeare. Nauczyłem się unikać rozczarowań. One nie wynikają z tego, że coś nie wyszło. Wynikają z tego, że założyłem, iż coś się jakoś skończy. Że wynik tego będzie taki, a nie inny. Spędzam ostatnio dużo czasu w jednym z krajów Bliskiego Wschodu. Nie jestem specjalistą od tego regionu, lecz zawsze, gdy jestem w jakimś kraju, uczę się kilku zwrotów. Żeby być miłym dla kogoś. Zapytałem naszego przewodnika, co znaczy to, co słyszę jako inshallah. Trochę inaczej się to zapisuje, lecz znaczy mniej więcej jeśli Bóg pozwoli. Lub zgodnie z wolą Boga. I to jest potężne przeświadczenie. Będzie tak, jak chce Bóg. Mój Bóg, jakkolwiek go pojmuję. Ich Bóg, którego nazywają Allahem. Katolicki Bóg. Jakkolwiek to się dzieje. Ciekawe, jak podobny jest Koran do Biblii w swoich założeniach. Ciekawe, jak to wszystko się układa. Dokładnie tak, jak chce Bóg. Inshallah.